Panie, daj nam trochę słońca, trochę pracy i trochę radości. Daj nam w naszym trudzie i w naszych cierpieniach naszego powszedniego chleba i trochę masła.
Ora pro nobis, módl się za nami. Ora pro nobis, módl się za nami.
Panie, daj nam zdrowie i godne wynagrodzenie, a nawet trochę więcej, by jeszcze było i dla żebraka. Daj nam zdrowy rozsądek, tak bardzo potrzebny dziś wielu ludziom, i serce, które by współczuło w cierpieniu.
Ora pro nobis, módl się za nami. Ora pro nobis, módl się za nami.
Panie, daj nam także odrobinę piosenki na ustach, poezji lub prozy, aby nas bawić. Ucz nas rozumieć cierpienie i w nim widzieć błogosławieństwo.
Ora pro nobis, módl się za nami. Ora pro nobis, módl się za nami.
Panie, daj nam także sposobność do okazywania naszej dobrej woli, do pełnienia tego, co jest w naszej mocy dla nas samych i innych, aby wszyscy ludzie nauczyli się żyć jak siostry i bracia.
Ora pro nobis, módl się za nami. Ora pro Nobis, módl się za nami.